No hej, temat na dziś, wianek dekoracyjny, może być jako bożonarodzeniowy, możecie go zrobić w wersji wielkanocnej, możecie go zrobić w wersji całorocznej. Ja pokażę Wam, jak taki wianek zrobić. W trzech różnych filmikach pokażę Wam wykończenia, różne koronki. W tym filmiku będziemy robić dokładnie taki wianek z taką koronką. Tutaj do tego będziecie potrzebować około siedemdziesiąt metrów sznurka bawełnianego pięć milimetrów, oponkę styropianową dwadzieścia sześć centymetrów i szydełko siedem milimetrów. Zabieramy się do pracy. A, o najważniejszym nie wspomniałam. I kubek kawy. Jest ósma rano, więc za dopiciem całego kubka kawy zrobimy taki jeden wianuszek. No to zaczynamy, drogie panie. Najpierw musimy zrobić pętelkę. Pętelkę robimy o tak. Taką rybkę musimy zrobić. Teraz szydełkiem wchodzimy tutaj w ten otworek i zaciągamy ten sznureczek i zaciągamy. I to by było na tyle skomplikowanych rzeczy. Teraz bierzemy naszą oponkę i od tyłu. Ten sznurek będziemy mieć cały czas z tyłu. Wkładam rękę do oponki. Zahaczamy o szydełko, tak żeby nam tu sznurki przylegały, i od tyłu bierzemy ten sznurek, bierzemy przez jedno i drugie przeciągamy. I znowu od środka bierzemy, od tyłu zahaczamy na szydełko, wracamy, od tyłu bierzemy ten sznureczek i przeciągamy ten sznurek z palca przez jeden i przez dwa. I jeszcze raz. Sznurek mamy z tyłu. Tutaj wkładam rękę do środka oponki, bierzemy ten sznurek. Od tyłu zahaczamy na szydełko i wracamy.
Bierzemy sznurek z palca, przeciągamy przez jeden i przez dwa. <clears throat> W międzyczasie sobie musimy te sznurki dociągnąć, bo obwód tutaj w środku jest mniejszy, po zewnętrznej będzie większy, więc będziemy musiały się tak mm, dość mocno pościskać, żeby nam to ładnie wyszło wszystko, ale powoli. Dlatego mniejsze szydełko, bo gdybyśmy dały szydełko osiem milimetrów, to tutaj te otwory mogłyby nam większe powychodzić, ale robimy siódemką, będzie ok. Od tyłu. Do środka bierzemy sznurek, zakładamy od tyłu na szydełko, przekładamy, przeciągamy od tyłu, bierzemy sznurek z palca i przeciągamy przez jeden i drugi. Bierzemy, zahaczamy, bierzemy sznurek z palca przez jeden i przez drugi. I co parę takich ruchów musimy sobie ściaśnić, żeby tutaj nie było takich dużych otworów. I lecimy tak do końca, kochani. Pilnujemy, żeby to był sznurek obok sznurka, a nie sznurek na sznurku, tylko jeden obok drugiego.
Co parę dociskam, tylko nie za mocno, żeby Wam oponka nie pękła. No patrzcie, jakie przytulone do siebie sznurki. I tak właśnie ma być. Przy tym kolorze akurat mało widać, <clears throat> ale gdybyście chciały zrobić kolor na przykład w butelkowej zieleni lub jakiś kontrastowy do białej oponki, to te prześwity mogą być widoczne, więc staramy się je robić tak, żeby nie były widoczne. I co parę takich ruchów sznurkiem. Patrzcie, jakie prześwity. A teraz je dopychamy. Wianek jest gęsty. Robimy tak do samego końca i spotykamy się tutaj. No hej. Doszliśmy już prawie do końca i tutaj nam właśnie wychodzi różnica między obwodem wewnętrznym a zewnętrznym. Tu musimy troszkę pokombinować. Jak najbardziej ścisnąć te środkowe nasze sznurki, żeby było jak najmniej prześwitów.
O, tu pomagamy sobie palcem. I tu musimy porozkładać te nasze sznurki, wprasować je palcami, żeby one nam nie odstawały. Generalnie możecie nawet oponkę w takiej wersji zostawić. Powiem Wam, że spotkałam się z wieloma wzorami i wyglądają bardzo ładnie, tylko dekoracje ponaklejane. No ale tutaj robimy koronkę, więc lecimy dalej. Nie wbijamy się w to pierwsze takie nasze oczko, tutaj, które było, tylko w następne i robimy oczko ścisłe. Jeszcze raz. Nie w to pierwsze, gdzie robiliśmy tą pętelkę, tylko w drugie. Bierzemy sznurek z palca, przeciągamy i przeciągamy przez to, co mamy na szydełku. No i teraz lecimy z koronką. Tutaj w tej wersji mamy y, udawane. Zrobimy sobie tutaj dwa oczka łańcuszka i poprowadzimy dalej. To lecimy. Tu połączyłyśmy rzędy y, oczkiem ścisłym. Teraz robimy raz, dwa oczka łańcuszka. To jest takie nasze zaczęcie koronki, znaczy takiego płotka pod koronkę. I teraz robimy tak. Trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Omijamy. Nie bierzemy pod uwagę tego, skąd nam sznurek wychodzi. Raz, dwa, trzy i wbijamy się półsłupkiem, czyli szydełko pod spód z palca. Mamy dwa sznurki na szydełku, sznurek z palca i przeciągamy przez dwa. I dalej raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i omijamy trzy. Nie bierzemy pod uwagę tego, tylko kolejne trzy. Raz, dwa, trzy. I wbijamy się w czwarty. Półsłupek robimy. I to wychodzi nasz płotek, na którym później będziemy koronkę zawijać. Znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Pomijamy raz, dwa, trzy. Wbijamy się w czwarty.
Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Pomijamy ten, z którego nam wychodzi teraz ten sznurek. Raz, dwa, trzy. Wbijamy się w czwarty. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Wbijamy się w czwarty. Tak naprawdę wzorów na te koronki do wykończenia tych wianków jest mnóstwo. <clears throat> Raz, dwa, trzy. Kwestia tego, która koronka podoba się Wam najbardziej. Raz, dwa, trzy. Wbijamy się w czwarty. Dolecę dookoła i spotykamy się przy końcu. I tutaj mamy tak, trzy oczka łańcuszka. Jak sobie policzycie, mamy tak, stąd nam wychodzi, raz, dwa, trzy, tu się udało. Gdyby Wam zostało dwa, albo gdyby Wam zostało cztery oczka, też się z tym nic nie dzieje naprawdę, bo tego nie będzie widać. Więc teraz łączymy raz, dwa, bo robiłyśmy dwa oczka takie udawane, więc o tak sobie wbijamy raz, dwa, pod te dwie nitki, bierzemy sznurek z palca i przeciągamy i mamy rząd zamknięty. Tak naprawdę w takiej wersji też można zostawić wianek, bo ta koronka też wygląda bardzo ładnie. To byłby chyba wzór koronki numer cztery. <laughs> No ale dobra, lecimy. Musimy przejść do tego miejsca, więc w ten otwór wbijamy szydełko, bierzemy sznurek z palca i przeciągamy przez to, co mamy na szydełku. Oczko ścisłe, oczko łańcuszka. I tutaj będziemy robić w każdym, w każdym tym płotku po cztery półsłupki. Tutaj akurat robimy te półsłupki trochę luźniej, żeby nie było takiego motywu, że Wam tą, o, tą koronkę tak ściśnie, bo wiem, że jest mania na ściskanie tego sznurka. Albo się przerzucacie na większe szydełko, żeby trochę rozłożyć tą koronkę, albo robicie te półsłupki luźniej siódemką szydełkiem. Ósemki akurat przy sobie nie mam, więc robię siódemką, ale luźniej. Tego nie traktujemy jako półsłupek. Dobijamy. Raz, dwa, trzy, cztery i mamy cztery półsłupki. I od razu przechodzimy do następnego, czyli nurkujemy, bierzemy sznurek z palca, mamy dwa sznurki na szydełku, bierzemy sznurek z palca i przeciągamy przez dwa. Nurkujemy, bierzemy sznurek z palca, mamy dwa sznurki na szydełku, bierzemy sznurek z palca i przeciągamy przez dwa. Mamy dwa półsłupki, jeszcze dwa. Raz i dwa. I następny płotek. Nurkujemy, sznurek z palca, mamy dwa sznurki na szydełku, sznurek z palca i przeciągamy przez dwa. Jeden półsłupek mamy, jeszcze trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. I przechodzimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. I sobie rozprostowujemy tutaj. I lecimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. I kolejny płotek. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy.
cztery i następny. Raz, dwa, trzy, cztery. I patrzcie, jak już nasza oponka, nasz wianek zaczyna ładnie wyglądać. <clears throat> I obrabiamy to tak do końca. W każdym tym płotku po cztery półsłupki. No i okej, doszliśmy do końca. I teraz kwestia uchwytu. Jaki uchwyt będziemy robić? Możemy zrobić... Hmm, ja tutaj akurat przywiązałam tasiemkę. Możemy zrobić uchwyt sznurkowy, szydełkowy taki. Możemy tylko ten sznurek dowiązać tak, żeby było do wiązania. Ja tutaj zwykły sznureczek dowiązałam. Pokażę Wam, jak zrobić e, taką zawieszkę szydełkową. Jak już doszłyśmy i w ostatnim rzędzie mamy w tym ostatnim płotku cztery półsłupki. Z pierwszym półsłupkiem, nie z tym udawanym, tylko z pierwszym. Łączymy się oczkiem ścisłym, czyli jeszcze raz pokażę. Mamy sznurek na szydełku. Łączymy się nie z tym udawanym tu, tylko z tym pierwszym poziomym. Pod dwie bierzemy sznurek z palca i przeciągamy. I tu mamy połączone. I teraz możemy zrobić z osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mierzymy, czy to byłaby nasza zawieszka. Myślę, że tak. I wybijamy się oczkiem ścisłym w to miejsce, z którego nam sznurek wychodzi. Możecie też dalej, bo wiem, że pani na warsztatach robiły wersję, że o, zawieszka była taka. Ja robię taką o zawieszkę, że wychodzi i schodzi się w jednym miejscu. Więc wbijam szydełko w to miejsce, z którego nam sznurek wychodzi. Biorę sznurek z palca i przeciągam go od razu przez to, co jest na szydełku. Teraz odcinam sznurek, wyciągam go do siebie I z tyłu muszę się wbić w to miejsce, z którego nam ten sznurek wychodzi. Czyli to będzie tu. O, widzicie? I przeciągam ten sznurek do tyłu. I nasza zawieszka wygląda tak. A ten sznurek od tyłu to sobie albo podklejamy klejem na gorąco, albo wplatamy szydełkiem. W zależności od tego, jak wolicie, co preferujecie. Ja sobie tu wplotę pod parę półsłupków i odetnę ten sznurek. No już wystarczająco. Odcinam ten sznurek, ten, ten też. Tutaj jak będziecie kleić dekorację, to możecie ten sznurek na kropelce kleju na gorąco przykleić, zabezpieczyć, żeby nic się z nim nie stało. I tu jedynie co Wam zostało, to klejenie dekoracji. Tutaj już nic nie narzucam, bo możecie dekoracje bożonarodzeniowe, możecie wielkanocne, możecie jesienne. Ja te wszystkie dekoracje kleję na kleju na gorąco, także dziewczyny, miłej pracy. Ja kawkę prawie dopiłam. Miłego dnia życzę, papa, hej.